W ekspresowym tempie zaprezentujemy teraz wyjściowe ustawienia obu ekip, bo już wszystko gotowe, żeby rozpocząć ten mecz. Rozpoczynamy oczywiście od drużyny G K S-u Bełchatów. W bramce z numerem pierwszym Tomasz Kucharski, dalej z trójką Norbert Warmus, numer pięć to Patryk Pytlewski, z siódemką Kacper Popławski, numer osiem Wiktor Kościuk, z siedemnastką popularny Serek Serhij Napołow, z numerem osiemnaście Szymon Sarnik, dziewiętnastka to Jakub Bartosiński, z numerem dwadzieścia jeden Adam Dębiński, z trzydziestką kapitan tego zespołu Łukasz Wroński i numer trzydzieści trzy Natan Wysiński. Szkoleniowcem G K S-u Bełchatów jest oczywiście pan Radosław Pęciak. Tutaj z bliska teraz oglądamy ekipę Olimpii Elbląg, więc poznajmy wyjściowy garnitur, który na ten mecz uszykował właśnie szkoleniowiec Damian Hebda, w bramce młodziutki Tymon Wojciechowski z numerem dwudziestym drugim, dalej z szóstką Jakub Pek, siódemka to Kacper Kondracki, z dziewiątką Dominik Kozera, z dyszką na plecach zagra Eryk Jarzębski, numer jedenaście Oskar Kordykiewicz, z szesnastką Mateusz Młynarczyk, z numerem siedemnastym Fryderyk Misztal, numer dwadzieścia trzy to Dominik Pawłowski, numer dwadzieścia sześć Maciej Kołoczek i numer trzydzieści kapitan tej ekipy Dawid Wierzba. No to szybciej. Ale widzimy też, że również w drużynie G K S-u Bełchatów kilka zmian. Jedna bardzo ważna, bardzo doniosła, o niej za chwilę wspomnę, a teraz Eryk Jarzębski, jego próba dośrodkowania przyblokowana, co tu się dzieje? Nie ma bramki, Kucharski! Jakim cudem on to obronił? Kanonada w drugiej minucie, ale Tomasz Kucharski, no to jest specjalista od rzeczy niemożliwych. Obserwujmy, no pierwsza bardzo dobra akcja, Jarzębski, przyblokował go Bartosiński, no tutaj przytomne uderzenie, które blokuje kolega z zespołu Dominik Kozera. No jeszcze na raty starał się tutaj kilkukrotnie Oskar Kordykiewicz, ale tę wojnę wygrywa Tomek Kucharski. No jak w ten sposób zaczął się ten mecz, panowie, oby tak dalej. Upragnione trzy punkty, na które zespół Olimpii czeka aż od siedmiu kolejek. Siedem spotkań z rzędu bez zwycięstwa w lidze. Ostatnia wygrana w czwartej kolejce dwudziestego trzeciego sierpnia. Tutaj ograna dwa do zera. Jagiellonia dwa Białystok. Jarzębski. Jarzębski, niezłe dośrodkowanie, świetnie wbiega Kordykiewicz. Oskar Kordykiewicz ponownie do Eryka Jarzębskiego. Wykłada mniej więcej na piętnasty metr. jeden zero! Świetna akcja, ponownie aktywna ta lewa strona. No i jest otwarcie wyniku. Kacper Kondracki, druga bramka w tym sezonie. Wierzba. No to po drugiej stronie barykady możemy to samo powiedzieć właśnie o Dawidzie Wierzbie. On, który teraz musi ratować sytuację. Wroński właśnie blokuje Wierzba, ale trochę na własne życzenie ta sytuacja. No i jak tylko wyciągasz pomocną dłoń do rywala i ten nie boi się tego wykorzystać, dzieją się właśnie takie rzeczy. Na własne życzenie gospodarze tracą bramkę. Mamy już jeden do jednego.
No i kolejna prosta strata, tym razem Kondracki, jemu przytrafił się błąd. Wysiński! Poprzeczka, jeszcze walczy Popławski, wyprzedzony przez Dawida Wierzbę. Kończy to wszystko strzałem zespół z Bełchatowa. No ale oczywiście to już nie mogło zagrozić bramce Tymona Wojciechowskiego. Natomiast tutaj było bardzo gorąco. Stracił równowagę Kondracki, uciekła mu piłka. Wykorzystał to Kacper Popławski. No i uderzenie Natana Wysińskiego, atomowe. No i gdyby kilkanaście centymetrów niżej zmierzała ta piłka, zapewne mielibyśmy przepiękną bramkę. Upiekło się gospodarzom, obramowanie bramki ratuje teraz Olimpię. No i jak na razie w tych dotychczasowych dwunastu ligowych konfrontacjach pomiędzy Olimpią a G K S-em padło pięć zwycięstw żółto-biało-niebieskich, cztery remisy i trzy triumfy właśnie ekipy G K S-u Bełchatów. Jeśli chodzi o bilans bramkowy, czternaście trzynaście, rzut karny, długo czekał z gwizdkiem Przemysław Czerw. Czerw oczywiście, zastanawiałem się właśnie, jaka będzie decyzja, ale trochę to analizował pan arbiter i jego zdaniem będzie rzut karny dla Olimpii. Kordykiewicz ruszył Oskar Kordykiewicz kompletnie zmylony. Tomasz Kucharski, dwa do jednego, Olimpia wraca na prowadzenie. No ciekawe. O teraz szansa na wyjście z kontrą dla ekipy z Elbląga. Wysoki pressing założony przez brunatnych, ale dobrze poradzili sobie z tą pułapką gospodarze. Dośrodkowanie teraz w pełnej okazałości. Widzicie Państwo to miejsce, gdzie ulokowani są kibice G K S-u Bełchatów, ale to kibice Olimpii Elbląg mają powody do radości. Oskar Kordykiewicz po raz drugi, trzy do jednego dla gospodarzy. Piękna akcja. No i widzimy też niesamowicie ucieszył się trener Damian Hebda. Pobiegł do swoich podopiecznych i razem z nimi okazale celebruje trzecią piękną bramkę. Oskar Kordykiewicz po raz piąty, a teraz po raz szósty. Ze stricte piłkarskiej rodziny. Ricardo Gonçalves do Nascimento. Mam nadzieję, że tutaj dobrze przedstawiłem imię, nazwisko tego zawodnika, urodzonego w dwa tysiące trzecim roku. O tym za chwilę Dominik Kozera. Kozera jest już w polu karnym. Kozera wyrzucił się za mocno do zewnątrz. Trzeba było mocniej ścinać akcję do środka. Zamknął sobie jeden tak naprawdę z kierunków. Ale Kordykiewicz ze znakomitym podaniem. Natomiast Ricardo Gonçalves, były gracz L K S-u Łódź, U K S-u S M S-u Łódź, Lechii dwa Gdańsk, Widzewa dwa Łódź, L K S-u dwa Łódź. Ma też oczywiście brazylijskie obywatelstwo, ponad trzydzieści spotkań w drugiej lidze.
Więc gorąco Państwa jeszcze raz zachęcam do tego, żeby zostawić subika na naszym kanale, żeby zostawić łapkę w górę, no i przede wszystkim, żeby spotkać się z nami w poniedziałek na naszym kanale podczas magazynu Betclic trzeciej Ligi Grupy Pierwszej. No właśnie, gra puszczona i bramka Dominika Maruchy. Dobra decyzja, rozkłada ręce gracz Olimpii Elbląg. No ale to chyba dobra decyzja arbitra, że nie ma rzutu karnego, a jest bramka finalnie. Brawo, Przemysław Czerw bardzo przytomnie analizował grę, poczekał z gwizdkiem do samego końca i dał niesamowitą radość temu chłopakowi z numerem piętnaście. Dominik Marucha z bramką, cztery do jednego. No tutaj chyba już e, kropeczka nad i w słowie Wiktoria po stronie drużyny Olimpii Elbląg. No i ten przysłowiowy gwóźdź do trumny G K S-u Bełchatów. Wbija Dominik Marucha, pociągnął akcję Wiktor Triki. Akcja zmienników, także też wielkie brawa dla trenera Damiana Hebdy. Miał nosa, kogo wpuścić na plac boju. Wiktor Triki, no tutaj oczywiście byłby rzut karny, zdecydowanie, ale poczekał z gwizdkiem, poczekał z decyzją Dominik Marucha. Cieszy się z bramki, a poczekał z gwizdkiem oczywiście Przemysław Czerw. W nomenklaturze ze świata sportu walki mówi się, że zjadł taki strzał, takie uderzenie. Miejmy nadzieję, że też będzie dzisiaj zjadał uderzenia i będzie otrzymywał jak najmniej od Charlesa Oliveiry Mateusz Gamrot. Mniej więcej o trzeciej, trzeciej trzydzieści dzisiaj gala w Rio de Janeiro. No i wielkie starcie Polaka, też sympatyków sportu walki. Zachęcam do tego, żeby wspierać naszego najlepszego lekkiego. Koniec starcia w Elblągu. Dwunasta kolejka będzie bardzo miło wspominana. Tutaj właśnie w Elblągu Olimpia po siedmiu spotkaniach z rzędu bez zwycięstwa w końcu przełamuje złą pasę, pokonuje i to naprawdę efektownie. cztery do jednego G K S Bełchatów. W pełni zasłużone zwycięstwo. Popełnili tak naprawdę w tym meczu jeden błąd, który wykorzystał zespół z Bełchatowa, ale na przestrzeni całego meczu, na przestrzeni pełnych dziewięćdziesięciu minut lepszym zespołem, zespołem, któremu bardziej zależało, była Olimpia Elbląg i to widać. Serdeczne gratulacje dla tej ekipy, serdeczne gratulacje też dla trenera Damiana Hebdy, który obejmując stery pierwszego szkoleniowca wita się z kibicami w najlepszy możliwy sposób. Jest upragnione zwycięstwo. No i zobaczymy, czy tak jak rozpocząłem tę transmisję słowami, że to Gwiezdne Wojny, nowa nadzieja, ta nowa nadzieja będzie kontynuowana. Trzeba oczywiście to potwierdzić już w następnym spotkaniu przeciwko Widzewowi dwa Łódź.